Ustawienie regulatora firmy Simon 54, regulatora temperatury. Pierwszą rzecz, którą trzeba zrobić, to zmienić język. Idioma. Potwierdzamy. Hiszpański, portugalski, angielski. Potwierdzamy w angielski. Następną rzecz, ustawić godzinę i rok. Rok 2020. Potwierdzam. Miesiąc kwiecień. Potwierdzam. Dzień 14. Potwierdzam. Dzień tygodnia u góry. Siódmy dzień tygodnia. Drugi. Potwierdzam. Godzina 10. Potwierdzam. 30. Potwierdzam. Następnie Programs. W Programs ustawić, że wszystkie dni tygodnia przypisane do danego programu. Ja chcę, aby wszystkie dni tygodnia były przypisane do programu 0. Czyli po kolei wszystkie dni tygodnia przecykam. Wychodzę z tego. Następnie mogę ustawić wszystkie programy. Ustawiam program 0. Śnieżka to jest temperatura antyzamarzania, noc, dzień. Ustawiam na noc, godzina 0. Potwierdzam. Potwierdzam do godziny 6:30. Zmieniam na dzień. I teraz jadę dniem. Widać u góry wyższy słupek w godzinach do 22. O 22 zjadę na noc i niższy słupek do końca. Potwierdzę. Wyjdę z programowania. Następnym krokiem będzie ustawienie danych temperatur dla nocy i dla dnia ustawionych wcześniej w programie. Wchodzimy w menu Komfort, możemy ustawić jeszcze raz. W menu Komfort możemy ustawić temperaturę u góry, widać zmienia się dla dnia. Ustawiam 20 dnia i w Saving ustawiamy na noc na przykład na 17 stopni. Manual, temperatura, która jest teraz. Regulator mamy ustawiony.